Hej, nazywam się Ania i słuchasz mojego podcastu Samorozwój bez filtrów, gdzie mówię o self-care w zgodzie ze sobą, podnoszeniu jakości życia oraz manifestowaniu wymarzonej rzeczywistości. Zapraszam. Hej, hej! Ja mam nadzieję, że jesień mija Wam całkiem przyjemnie, albo przynajmniej nie najgorzej. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o największych wyzwaniach naszych lat 20. i 30. No, czyli tak naprawdę wyzwaniach młodego dorosłego. Miałam ostatnio kilka takich przemyśleń na ten temat i doszłam do wniosku, że w rozmowach z moimi znajomymi i nie tylko pojawiają się ciągle takie trzy tematy, które chciałabym dzisiaj poruszyć. Chciałabym o tym powiedzieć głównie dlatego, żebyście nie czuli się w tym osamotnieni. Wiem, że naprawdę wiele osób łączą te problemy, ale bardzo często można poczuć, że jesteśmy z tym tacy sami, że wszystkim wokół układa się świetnie. No a dzisiaj chciałabym pokazać Ci, że jednak nie do końca. Chciałabym też powiedzieć Ci, jak ja sobie z tym radzę i jakie są moje metody, żeby te problemy po prostu pokonać. Oczywiście tutaj też podałam taki szeroki zakres wieku, bo powiedziałam, że w latach 20. i 30., z tego względu, że u każdego to wygląda trochę inaczej, każdy z nas jest na trochę innym etapie życia i uważam, że to są po prostu ogólne problemy młodych ludzi w dzisiejszych czasach. Bez znaczenia tak naprawdę, czy Ty masz 22 lata, czy 32. W punkcie drugim poruszę też taki trochę temat tabu albo temat, o którym się w ogóle nie mówi. Dlatego mam nadzieję, że jeżeli odnajdziesz siebie w którymś z tych podpunktów, to że po przesłuchaniu tego odcinka poczujesz się choć odrobinę lepiej. Oczywiście przed pójściem dalej zapraszam do oceny podcastu w aplikacji, jeżeli z któregoś odcinka wyciągnęłaś lub wyciągnąłeś dla siebie coś dobrego. Dzięki temu mój podcast staje się bardziej atrakcyjny dla algorytmu, a to pomaga mi się rozwijać. No i oczywiście bardzo, bardzo Ci dziękuję za taką pomoc. Lećmy zatem dalej. Dla mnie takim jednym z podstawowych w ogóle wyzwań młodego dorosłego jest to, że nasi przyjaciele, nasi znajomi zaczynają być na bardzo różnych etapach życiowych. I to potrafi się bardzo drastycznie rozjeżdżać. Część osób jeszcze na przykład ma jakieś prace dorywcze, dużo imprezuje, a część osób na przykład jest w trakcie starań o drugie dziecko. I to dzieje się równocześnie. Wtedy czasami możemy widzieć, że nasze podstawowe wartości, coś, co nas łączyło z naszymi przyjaciółmi, że to zaczyna się pomału rozjeżdżać. To może być bardzo bolesne doświadczenie, bo bardzo często jest tak, że Wcale nic złego się w tych relacjach nie stało. Tam nie nastąpił żaden konflikt. Po prostu stopniowo zaczynamy dostrzegać, że na takich poziomach właśnie wartości życiowych rozjeżdżamy się gdzieś. To może powodować dwie rzeczy. Po pierwsze, takie poczucie samotności, bo jeżeli złoży się tak, że akurat większość naszych znajomych zaczyna być na etapie, nie wiem, budowy domu, starania się o dziecko, a my jeszcze nie chcemy wchodzić w ten etap, to możemy odczuwać taki trochę brak zrozumienia, brak wspólnych tematów, brak kogoś, kto z nami będzie spędzał czas w taki sposób, jaki my preferujemy. I mimo tego, że na przykład chcesz się z tymi znajomymi dalej widywać, chcesz z nimi mieć kontakt, to widzisz, że naturalnie staje się to coraz trudniejsze. To może wywoływać taki swego rodzaju niepokój, być może uczucie, że z tobą jest coś nie tak, że ty powinieneś lub powinnaś dorównać do poziomu tych znajomych. Może nawet nie dorównać w takim kontekście, że jesteś w jakimś gorszym miejscu, ale po prostu być na tym samym etapie życiowym. No i to może też prowadzić do bardzo dużej ilości porównań. Dlaczego ja nadal nie mam swojego domu? Dlaczego ja w dalszym ciągu nie mam partnera? Dlaczego ja w dalszym ciągu nie zakładam rodziny, nie biorę ślubu? Czy wstaw tutaj cokolwiek innego, na przykład, nie wiem, nie robię kariery. W takich sytuacjach i w tym wieku jest bardzo prosto wpaść w taką pułapkę porównań. Do tego dochodzą oczywiście social media, które z każdej strony bombardują nas różnymi reelsami na temat życia w latach 20., 30. Możemy zobaczyć różnego rodzaju vlogi typu kariera prawniczki w jej latach 20. No to może nas bardzo łatwo wpędzić właśnie w takie poczucie porównywania się, kompleksy. To jest normalne, że my jesteśmy i my będziemy na tych różnych etapach życiowych. Porównywanie się jest łatwe, ale tak naprawdę my jesteśmy ludźmi złożonymi z ogromnej ilości czynników. Tutaj wchodzi w grę tak dużo aspektów, że tak naprawdę normalnie nie jesteśmy w stanie wziąć jednego człowieka i drugiego człowieka i obiektywnie ich porównać. To nigdy nie będzie możliwe, ponieważ każdy z nas niesie całkowicie inny bagaż doświadczeń. Każdy z nas niesie inne przekonania, inne wychowanie z domu, inne priorytety w danym momencie. Ja uważam, że to, co ma do ciebie przyjść, przyjdzie w swoim czasie. I nie ma sensu tego przyspieszać, nie ma sensu się tym stresować, ponieważ naprawdę to, co ma do ciebie przyjść, to naprawdę przyjdzie. Poza tym tutaj już w którymś odcinku to mówiłam, ale porównywanie się nie ma sensu też z innego punktu widzenia. My bardzo często widzimy tylko wierzchołek góry lodowej. Widzimy, że na przykład jakaś para bierze ślub, Ale nie bierzemy pod uwagę tego, że nie wiem, być może mają problemy w pracy, być może muszą wszystkie swoje oszczędności składać na ten ślub, być może jest tak, że przechodzą teraz przez ciężki okres i od dawna nie mieli żadnej dobrej zabawy. My nie wiemy, co tak naprawdę na co dzień dzieje się w życiu tych ludzi. I to jest właśnie kolejny powód, dlaczego porównywanie się i stawianie się na równi z kimś innym i próbowanie tak w obiektywny sposób ocenić nasze życie versus czyjeś życie nigdy nie będzie miało sensu. Co mi tutaj też osobiście w takiej sytuacji pomaga, to po prostu przekształcenie jakiejś na przykład formy zazdrości albo niepokoju, albo stresu w taką autentyczną ciekawość na drugiego człowieka. Pamiętam, że miałam tak w momencie, w którym kilka lat temu moi znajomi zaczynali brać pierwsze śluby. I na początku miałam właśnie takie poczucie, że no może jestem trochę do tyłu, a później zamieniłam to właśnie w taką autentyczną ciekawość. I wydawałoby się, że to jest właśnie coś, co na przykład nie pomoże z zazdrością, bo bardzo często jak jesteśmy zazdrośni, to chcemy tak odciąć się od tego. Czasami nie chcemy w ogóle wiedzieć, co tam się u nich dzieje, bo może to właśnie wywoływać jakieś negatywne emocje. A kiedy tak otworzysz się na to i pomyślisz sobie o tym z taką czystą ciekawością, to zobaczysz, że pomału to uczucie zazdrości, niepewności, porównywania się będzie Cię opuszczać. Dlatego następnym razem, jeżeli poczujesz właśnie, że za bardzo się porównujesz do znajomych na innym etapie życiowym, to poproś ich, żeby opowiedzieli Ci nieco więcej o tym, powiedzieli Ci, jak się czują, jaka jest ich sytuacja. To sprawi, że może trochę bardziej właśnie przybliżysz się do tego tematu, trochę bardziej oswoisz się z nim i nie będzie to już takim trochę niekomfortowym tematem, takim trochę tabu. No to moim zdaniem jest naprawdę bardzo dobra i ciekawa metoda. No i teraz przechodząc do tabu, wspominałam, że jednym z punktów jest właśnie taki trochę temat tabu. No i chciałabym o tym powiedzieć, bo uważam, że to jest też coś ważnego. I chodzi tutaj o starzenie się naszych rodziców. Jak my wchodzimy w dorosłość, to jest to taki pierwszy moment, w którym my zaczynamy dostrzegać, że nasi rodzice się starzeją, że zmienia się troszeczkę ich styl życia, zmieniają się troszeczkę ich potrzeby. I to jest też taki moment, który trochę zaczyna nam uświadamiać, Że życie przemija. Być może widzimy to nie tylko właśnie na naszych rodzicach, ale też po sobie. I założę się, że wcześniej było tak, że w ogóle się nad tym nie zastanawiałaś, nie zastanawiałeś. Temat starości i starzenia się w ogóle nie przychodził Ci do głowy. No a przynajmniej ja tak miałam w moich latach nastoletnich. Ani trochę sobie tym głowy nie zaprzątałam. Miałam wręcz takie wrażenie, że będziemy wszyscy żyć wiecznie. Oczywiście wiadomo, w przenośni. I mam wrażenie, że my trochę boimy się tej starości, trochę uciekamy od niej. I tutaj nie mówię, czy to w kontekście naszych rodziców, czy nas samych. Po prostu staramy się jak najdłużej zachować tę młodość, zakonserwować się, zamiast po prostu spojrzeć na to z trochę innej perspektywy. Bo tak naprawdę możemy z tego też wyciągnąć dla siebie coś dobrego. A właściwie dwie rzeczy i to są dwie rzeczy, które mi pomogły. Po pierwsze, trzeba sobie uświadomić, że tak naprawdę my z każdym rokiem jesteśmy coraz mądrzejsi. Przecież każdy jeden rok to jest ogromny bagaż doświadczeń, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych. Z każdym rokiem coraz bardziej poznajemy siebie, poznajemy swoje potrzeby. A to jest ważne, żeby później móc lepiej żyć. Oczywiście ważne jest też to, żeby mieć taką refleksję i zastanawiać się nad tym. Ja oczywiście takie podsumowanie robię co roku na koniec roku, czyli zastanowić się, czego ja się w tym roku nauczyłam, co wyciągnęłam dla siebie, co mogłabym zrobić inaczej, co mogłabym zrobić lepiej, jakie takie życiowe lekcje wyciągnęłam i z czym wchodzę w nowy rok. No bo jeżeli my będziemy tak z roku na rok przechodzić przez te lata totalnie bezrefleksyjnie, to też oczywiście nic nam to nie da. No a drugą rzeczą jest to, że to uświadomienie sobie, że czas przemija, możemy potraktować dwojako. Możemy sobie pomyśleć, o nie, Boże, życie jest takie krótkie i w ogóle nie ma sensu. To jest jedna opcja. A druga opcja to jest pomyślenie sobie, że w takim razie muszę to życie jak najlepiej wykorzystać i spędzić jak najwięcej takiego fajnego, jakościowego czasu, zatroszczyć się o to moje życie i sprawić, że po prostu przeżyję je w fajny sposób, tworząc fajne wspomnienia właśnie z moimi najbliższymi. I powiem Wam szczerze, odkąd uświadomiłam sobie to przemijanie, to zupełnie inaczej zaczęłam patrzeć na różnego rodzaju spotkania rodzinne. I postanowiłam sobie, że sprawię, żeby te lata, które teraz mam z moimi rodzicami, żeby to były jak najbardziej wspaniałe lata i miło spędzone lata. I nawet jak to mówię, to trochę się wzruszam, szczerze mówiąc, ale jest to dla mnie bardzo ważny temat i postanowiłam sobie, że zadbam o ten czas i mam takie <laughs> postanowienie, że chciałabym z nimi robić coś, czego oni sami by nie zrobili. I tutaj nie chodzi mi o jakieś bardzo fancy rzeczy. Tutaj chodzi o tak proste rzeczy, jak na przykład wziąć ich do jakiejś amerykańskiej restauracji.
Oni sami tego prawdopodobnie nie zrobią, ale ja mogę sprawić, że ich czas będzie o wiele bardziej przyjemny i że zrobią coś, co prawdopodobnie zapamiętają. Ja też uważam, że my jako osoby, które, no powiedzmy sobie prawdę, wiedzą nieco więcej na temat zdrowego stylu życia prawdopodobnie niż pokolenie naszych rodziców, to w naszym geście powinno być to, żeby inspirować ich do dbania o siebie, inspirować ich do zdrowego stylu życia, zabierać ich chociażby na głupie spacery, bo naprawdę ostatnie, czego chcę doświadczyć, to obudzić się, mając 70 lat, ze świadomością, że ostatnie, nie wiem, 20 lat życia moich rodziców spędziłam jedynie dzwoniąc do nich co jakiś czas i narzekając, że muszę się z nimi spotykać. Nie chcę tego. No i takim punktem trzecim, czegoś, z czym mierzymy się jako młodzi dorośli, to oczywiście ciężka sytuacja ekonomiczna i zawodowa. Myślę, że każdy z nas zauważył, że zarówno rynek nieruchomości, jak i rynek pracy w tym momencie to jakiś nieśmieszny żart. Zdobycie własnej nieruchomości w momencie, gdy nie mamy absolutnie niczego od naszej rodziny, w tym momencie jest prawie że niemożliwe. Ja to chyba kiedyś wspominałam, ale ja mieszkam w wynajmowanym mieszkaniu i często zdarza się tak, że gdy mówię, jaką kwotę ja płacę za wynajem mojego mieszkania, to ludzie pytają się mnie, dlaczego nie wezmę czegoś na kredyt, bo oni płacą mniej za ratę kredytu. No słuchajcie, nie wiem. Myślę, że dlatego, że mnie po prostu na ten kredyt nie stać. Albo przynajmniej też nie chciałabym mieszkać z moim narzeczonym w małej kawalerce na ten moment, pracując z domu. To nie miałoby absolutnie sensu. Niestety w tym momencie po prostu nie stać mnie nawet, żeby wziąć kredyt. No, nawet też na rynku wynajmu sytuacja nie jest bardziej kolorowa. W tym momencie na jedno mieszkanie przypada bardzo dużo chętnych i bardzo często jest tak, że jeżeli mieszkanie jest naprawdę fajne i w dobrej cenie, no to ono znika w dosłownie kilka minut. Wiem, bo w lipcu sama zmieniałam mieszkanie, szukałam nowego mieszkania i to, co się działo i ile było, powiedzmy, konkurencji na tym rynku wynajmu, zaszokowało mnie bardzo. Niestety równolegle do tego nasze zarobki wcale nie wzrastają aż tak bardzo. Sytuacja na rynku pracy zmienia się bardzo często. Pewnie wiecie o tym, że w firmach, w sektorze biznesowym jest niestety w dalszym ciągu od już chyba roku albo dwóch Bardzo dużo zwolnień. Sytuacja troszeczkę odwróciła się i tak naprawdę w tym momencie praktycznie niezależnie od branży sytuacja jest gorsza niż była kilka lat temu. Słuchałam kiedyś innego podcastu, w którym było powiedziane, że przy aktualnej sytuacji jest bardzo prawdopodobne, że co 10 lat my będziemy musieli się przebranżawiać, bo niektóre zawody wymierają, powstają zupełnie nowe i ten rynek pracy będzie się po prostu jeszcze bardziej zmieniał. I tutaj mam dwie takie porady, które również ja oczywiście stosuję i uważam, że to jest coś bardzo, bardzo ważnego i chciałabym, żebyście to sobie wzięli do serca. W szczególności, że mówię Wam to też z perspektywy osoby bardzo doświadczonej w rekrutacji, która jest na bieżąco z sytuacją na rynku pracy i chcę po prostu dać Wam dobrą wskazówkę. Po pierwsze, nie dopuszczajcie do sytuacji, że będziecie tak całkowicie bierni na rynku pracy. Co tutaj mam na myśli? Nie chodzi o to, żeby cały czas aplikować na nowe role. Nie, nie, nie. Jeżeli macie dobrą pracę, to oczywiście nie musicie jej aktywnie szukać, nie musicie aplikować. Chodzi o to, żeby mieć swoje CV i profil na LinkedInie, jeżeli pracujecie w pracach biurowych, zawsze w gotowości. To CV zawsze powinno być zrobione, zawsze powinno być zupdate'owane, tak samo jak profil na LinkedInie. Ludzie bardzo często, nie wiem czemu, nie korzystają z tych profili na LinkedInie, mimo tego, że one mają ogromny potencjał. Warto jest tam dodawać ludzi do sieci, warto jest obserwować, co się dzieje, żeby po prostu być na bieżąco z tym, jak wygląda sytuacja na rynku pracy. To też nie jest tak jak na Facebooku, że trzeba dodawać tylko i wyłącznie osoby, które znamy. No nie, warto dodawać różnych rekruterów, różne osoby z branży HR, z branży, która nas interesuje, po to właśnie, że gdybyście odpukać stracili pracę, to później taka sieć kontaktów Wam bardzo pomoże, chociażby z tego względu, że te osoby bardzo często postują właśnie jakieś oferty pracy i warto z tym być na bieżąco. Zaufajcie mi, wiem, co mówię. Warto też ciągle się doszkalać, w szczególności właśnie w branży, w której pracujecie, żeby no właśnie nie doświadczyć takiej bierności zawodowej, bo to jest naprawdę najgorsze, co można sobie zrobić. Dlatego na przykład, jeżeli pracujesz, dajmy na to, w marketingu, to doszkalaj się na bieżąco, rób sobie jakieś nawet darmowe szkolenia, czy szkolenia na Udemy, to wszystko się zbiera, to wszystko ma znaczenie później. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby może nie jakoś bardzo intensywnie, ale na bieżąco te swoje skille, te swoje umiejętności rozwijać. I to się tyczy zarówno prac fizycznych, prac biurowych, to nie ma znaczenia. No i kolejną wskazówką jest to, żeby jednak mimo wszystko wyrobić sobie ten nawyk oszczędzania na przykład 10% wypłaty miesięcznie po to, żeby zbudować sobie tę poduszkę finansową. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne i to Wam się przyda, nawet jeżeli z tego nie skorzystać, nie będziecie mieli potrzeby z tego skorzystać, no to może właśnie w perspektywie 5, 10 lat. To Wam się odłoży na właśnie jakąś nieruchomość, na wkład własny. Możecie to inwestować dalej, żeby te pieniądze się pomnażały. W każdym razie warto jest mieć taką poduszkę finansową, oszczędności na od 3 do 6 miesięcy życia bez pracy. To jest po prostu kwestia bezpieczeństwa i tego, że w takiej niepewnej sytuacji warto jednak mieć taką poduszkę. I wiem, że to może zająć trochę czasu, zanim się ją zbuduje, ale ten czas i tak upłynie. Dlatego uwierzcie mi, warto jest sobie małymi kroczkami budować takie bezpieczeństwo, takie zaplecze finansowe, żeby w razie właśnie trudnych sytuacji nie obudzić się właśnie z palcem w nocniku. Tak to się chyba mówi? <laughs> Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć też, że nie ma co przejmować się tym, na co nie mamy wpływu. To zupełnie nic nie da, szkoda nerwów, szkoda stresu. Ważne jest to, żeby obrać kontrolę nad tym, nad czym faktycznie możemy i jesteśmy w stanie. Pamiętaj, że nie jesteś sama lub nie jesteś sam z tymi problemami. Jest nas o wiele, wiele więcej. I nie daj się omotać w pułapkę social mediów, że każdy ma idealne życie, idealną sytuację, ponieważ tak nie jest, ale możemy sprawić, że to życie nie będzie tak ciężkie, możemy wyciągnąć z tego lekcję i przekuć tę wiedzę w coś dobrego dla nas. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za przesłuchanie tego odcinka i mam nadzieję, że do usłyszenia.